Cześć, witam Was na kanale Kuba Football, a w dzisiejszym odcinku przesymulujemy sobie wielki finał Mistrzostw Europy. Hiszpania zmierzy się z Anglią. Jesteśmy już po półfinałach, oba zakończyły się wynikami dwa do jednego. I przed nami teraz wielki finał. Także wybieramy sobie Hiszpanów i Anglików. Ja tego finału symulował nie będę. Przesymuluję go komputer, także zaczynamy mecz. Wy dajcie znać w komentarzu, kto ten mecz wygra. Już tutaj mamy grafikę poprzedzającą mecz. Hiszpania-Anglia, Olimpia Stadion.
Szanowni Państwo, to jest ten dzień.
Trochę będę mówił ja, trochę będzie mówił komentator, ale więcej będę mówił ja.
Został jeden mecz. Dwie najlepsze drużyny Starego Kontynentu zawalczą o tytuł mistrzowski w finale Euro dwadzieścia cztery.
I tutaj mamy już rozgrzewających się piłkarzy i zaczynamy mecz.
Tego po prostu nie można przegapić. Witamy serdecznie w nadchodzącym finale rozgrywek Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, który z pewnością zapisze się na kartach piłkarskiej historii.
I już tutaj wychodzą sędziowie. Oczywiście finału niestety nie będzie sędziował Polak Szymon Marciniak. Będzie go sędziował Francuz François Letexier.
Skomentują ten mecz dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Mamy już tutaj kapitana Moratę, mamy Simona Carvajala.
To zaszczyt móc przeżywać z Państwem te wspaniałe piłkarskie emocje. Oby to był mecz z kategorii nie do zapomnienia, który będziemy wspominać latami.
Oczywiście y, raczej składów nie będzie takie, jak mamy tutaj,
Hiszpania zmierzy się z Anglikami.
ale to są takie składy mniej więcej podobne.
Przed nami ostatnie spotkanie tego turnieju.
Mamy Oyarzabala i hymn Hiszpanii.
Mamy nadzieję, że to będzie prawdziwa wisienka na torcie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Oczywiście w wersji skróconej.
Nie wiem jak ty, Tomku, ale ja czekam na wielki mecz i zakończenie turnieju z przytupem.
Tutaj mamy bardzo dużo hiszpańskich kibiców. Mamy Jude'a Bellinghama, mamy Phila Fodena, mamy Bukayo Sakę i mamy kapitana, a więc napastnika Bayernu Monachium, Harry'ego Kane'a. O, tutaj mamy pięknie prezentujące się trofeum.
Pora przyjrzeć się, jaki wyjściowy skład wystawił selekcjoner Hiszpanów.
No i mamy skład Hiszpanów, a więc w bramce dwadzieścia trzy Unai Simon, dalej obrona dwadzieścia Carvajal, pięć Le Normand, dalej mamy Merino, Rodri, Gavi, Morata, Ferran Torres i Mikel Oyarzabal.
W bramce Unai Simon, w obronie Alejandro Grimaldo wystąpi z Danim Carvajalem na bokach. Ferran Torres oraz Mikel Oyarzabal zagrają jako boczni pomocnicy. Z przodu zagra Alvaro Morata.
A w obronie mamy jeszcze Alejandro Grimaldo, Laporta i Le Normand. No i trenerem jest Luis de la Fuente. Tutaj mamy
Kibice na całym świecie toczą spory o zaczerpnięty z Barcelony styl gry Hiszpanii, czyli legendarną tiki-takę.
piękne zdjęcie poprzedzające mecz. Widzimy, że tutaj Simon broni w rękawicach marki Reusch.
Dla jednych to poezja i kwintesencja futbolu, a dla innych powtarzalne nudy na pudy.
I tutaj mamy także Anglików.
Ciekawe, czy kibice woleliby powrót do topornego stylu gry charakteryzującego Hiszpanię w odległej przeszłości.
Pamiątkowe zdjęcie przed meczem. Mamy Rice'a, Trippiera.
To byłby prawdziwy szok dla wrażliwych kibicowskich dusz.
I tutaj mamy skład, a więc w bramce Jordan Pickford, dalej w obronie mamy Trippiera, Maguire'a, Stonesa i Walkera, w pomocy Rice'a i Aleksandra Arnolda,
Przed Państwem wyjściowa jedenastka Anglii, a ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu Którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę.
Bellinghama, Sakę, Fodena w pomocy, no i na ataku jedyny wysunięty napastnik to Harry Kane. No i y, oczywiście trener Gareth Southgate. Zaczynamy tą wielką symulację.
Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Wiadomo, że tutaj nie będzie na przykład Gaviego, ale ja tutaj w, w składach nie ingerowałem nic. I na razie tutaj Hiszpania z posiadaniem piłki, ale odbiera ją y, Anglia.
Strata Hiszpanów, przejęli piłkę rywale.
Saka do y, Kane'a.
Kane ciągnie po skrzydle, ma trochę miejsca.
Kane tutaj się rozpędza. Na, na zegarze mamy y, siódmą minutę meczu, ale świetnie czyści tą sytuację jeden z hiszpańskich obrońców.
Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu.
Mamy Jude'a Bellinghama. Bellingham świetna wrzutka, ale tutaj antycypuje Carvajal.
Foden czeka na piłkę. Udana interwencja przy dośrodkowaniu.
Gavi, no i może teraz Rodri wyprowadzić zabójczą kontrę.
W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego.
Mamy Moratę. Co zrobi Alvaro Morata?
Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Gra skrzydłami i dośrodkowania to jeden z klucz.
Morata tutaj świetnie okiwał, ale broni ten strzał z zewnętrznej części stopy Jordan Pickford, który na tym Euro jest w świetnej formie.
Jeszcze mogą szukać dobitki. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale.
Nie wiem, na co tutaj czekam. I daleko eksploduje piłkę, ale przejmie ją Dani Carvajal, ale był
Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego.
faulowany. Pierwszy kwadrans gry za nami. I mamy tutaj wrzutkę, będzie chyba Trippier posyłał daleką piłkę, a jednak nie podanie do Fodena. Foden tutaj Rice'a zagrał, Bellingham tutaj świetnie.
Bellingham przy piłce.
Anglia, można powiedzieć, na razie w tym finale wygląda dobrze. I mamy pierwszą sytuację Jude'a Bellinghama zblokowany chyba przez Le Normanda.
Uderza na bramkę. Aymeric Laporte blokuje uderzenie. Gavi.
Tutaj Gavi już świetnie wyprowadza kontratak.
Rywale naciskają. Jest faul. Rzut wolny dla Hiszpanii.
Nie mamy w składzie Lamina Yamala. No ale chyba wiemy dlaczego. Niestety ma niedopuszczalny wiek.
Ferran Torres.
I chyba jeszcze tutaj go nawet nie dodali.
Morata.
Tak samo w karierze go też nie było.
Piłka pod nogami Carvajala.
I tu pierwsza sytuacja, tutaj można powiedzieć zabawa Hiszpanów.
Przy piłce Morata. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę.
Jest Morata i Carvajal, ale po co tyle podań, skoro i tak przyjmuje piłkę Kieran Trippier.
Za wcześnie pochwaliliśmy tę akcję. Jak szybko się zaczęła, tak szybko skończyła. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry.
trzydziesta minuta meczu. Bellingham, Kieran Trippier i Declan Rice świetnie wyprowadza Kane'a i Kane chyba uruchomi skrzydło. Tak jest. Kyle Walker jest bardzo szybki, ale podaje do Saki.
Saka otrzymuje podanie.
Czy Saka będzie uderzał? Nie, podaje do Aleksandra Arnolda.
Teraz Aleksander Arnold.
Arnold!
Dobrze teraz reaguje bramkarz.
I broni to Unai Simon. Broni to Unai Simon. Świetna tutaj parada hiszpańskiego bramkarza z Atletiku Bilbao.
I będzie dośrodkowywał Trippier, chociaż może zagrać na krótko. Tak jest, Foden. I Foden świetna wrzutka, ale zbija piłkę Laporte i jeszcze Oyarzabal i jeszcze Ferran Torres i może teraz wyprowadzić kontrę Michael Merino.
Jest dośrodkowanie, świetnie. Pewnie Laporte, nie zastanawiał się teraz. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak.
Alvaro Morata, prostopadłe podanie do Ferrana Torresa. Świetnie tutaj operują piłką. Morata, Merino, ale niedokładnie.
I Merino. Strata w wykonaniu Hiszpanii.
I Maguire przyjmuje piłkę.
Rice.
I teraz Jude Bellingham do Harry'ego Kane'a.
Harry Kane.
Uruchamia Kane'a.
Alexander Arnold.
Arnold. czterdziesta piąta minuta, na razie bezbramkowy remis i tak też skończy się pierwsza połowa meczu.
To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. I koniec pierwszej połowy.
Arbiter zakańcza pierwszą połowę meczu.
A my zapraszamy Państwa na przerwę.
Na razie mecz, no można powiedzieć, dwóch, może trzech sytuacji. Za chwilę druga połowa meczu. I druga połowa meczu. Kane zaczyna ze środkowej linii boiska.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
Anglia tutaj bez zmian. Hiszpania wydaje się, że też. Na razie tutaj można tak powiedzieć mecz dużo, dużo ilości podań.
Niedokładnie. Przejmują piłkę.
Na razie tutaj trochę lepsza Anglia, ale Hiszpania no myślę, że nie odpuści.
Bellingham przy piłce.
I jest Harry Kane, świetnie do Arnolda, ale blokuje ten strzał obrońca.
Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold.
I teraz ma szansę Mikel Merino. Bohater ćwierćfinału z Niemcami przy piłce Rodri, Morata, Alvaro Morata, Oyarzabal.
Mikel Oyarzabal. Groźnie. Hiszpanie nacierają nomen omen z furią.
Jeszcze raz... Yy... I teraz Gavi, świetna sztuczka techniczna, ale blokuje strzał John Stones i Trippier teraz pod presją.
Gavi przy piłce. Odważnie blokuje strzał.
Świetnie wy, wy, wychodzą z tego pressingu.
Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Declan Rice, Harry Kane. Czy synowie Albionu strzelą pierwszą bramkę otwierającą spotkanie?
Jude Bellingham.
Bukayo Saka, mm, dobra wymiana podań z Bellinghamem.
I piłka do Bellinghama.
Foden!
Zdecydował się na akcję indywidualną.
I kolejny raz La Furia Roja uratowana.
Dobra interwencja bramkarza. Zmiana teraz w reprezentacji Anglii.
Pierwsza zmiana, schodzi Harry Kane już w sześćdziesiątej trzeciej minucie. Ale mamy tutaj nie byle kogo, bo bohatera starcia z Holandią, Ollie Watkins na boisku. Zawodnik Aston Villa powalczy o drugą bramkę w turnieju. Foden na krótko znowu z Saką. I teraz broni Carvajal, ale strzela bramkę Harry Maguire, który nawet nie pojechał na Euro.
I teraz centra w szesnastkę. Obronił.
To jest bardzo ciekawa historia. Harry Maguire otwiera ten mecz i synowie Albionu bliżej trofeum imienia Henry'ego Delaney'a.
To świetna informacja.
Świetna wymiana piłki z Fodenem, obronił Simon, jeszcze tutaj piłka odbita.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć. Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale.
Wydaje się, że od Carvajala i Harry Maguire, niezawodny obrońca Manchesteru United, zdobywa bramkę.
Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Piłka poza boiskiem po tym wejściu.
Ale Hiszpania nie może się poddawać.
Udana interwencja.
Hiszpania musi zdobyć bramkę.
A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew.
Opuszcza boisko Foden. Jest na boisku Jack Grealish. Alejandro Grimaldo. Hiszpania musi mieć jakąś stuprocentową okazję.
Grimaldo.
Pędzi dalej zawodnik Leverkusen skrzydłem i teraz Rodri.
Rodri.
Rodri, dobre podanie do Oyarzabala.
Bez problemu tu się urywa.
Co zrobi tutaj Mikel Oyarzabal? Laporte, ale tu świetnie presuje Anglia.
Aymeric Laporte.
Ale jeżeli Hiszpania zamierza zdobyć bramkę wyrównującą, musi naprawdę tutaj się bardzo postarać.
Robin Lenormand. Rodri.
I teraz mamy Rodri, jedna z, no można powiedzieć, ostatnich sytuacji, bo tutaj świetnie dzisiaj broni Anglia i Morata Merino, ale tutaj słabiutki strzał.
Carvajal. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu.
Mamy podania sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt jeden, celność dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
No lekka przewaga Hiszpanów, ale celniej grają Anglicy.
Gavi przy piłce.
I Gavi tutaj przecina stąd myśl, można, może wydawać się, że Anglicy znają na pamięć wszystkie ruchy zawodników z Półwyspu Iberyjskiego.
Hiszpanie nie utrzymali piłki. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka.
Prostopadłe podanie czyści sytuację Lenormand, ale odbiera piłkę Bukayo Saka.
Oj, strata piłki.
Bellingham i broni Unai Simon.
Będzie okazja. Piłka została w rękawicach Simona.
No naprawdę, jeżeli chodzi o bramki, to ten finał rozczarowuje.
Kibice w niepewności.
Ale jak to finał, w finałach jest, zazwyczaj finały Euro rozczarowują.
Jednak bramka przewagi nie daje marginesu na błąd. Do końca jeszcze pięć minut. Ależ go ograł teraz.
No ale jest, ale przeciwnie jest do finałów Mistrzostw Świata, gdzie bardzo dużo bramek pada.
Da im teraz remis. Dobra teraz obrona bramkarza.
No i teraz tutaj bronił Jordan Pickford, schodzi Alvaro Morata, wchodzi tutaj zawodnik Realu Joselu, schodzi także, mm, zaraz zobaczymy kto, bo nie dojrzałem, ale wiem, że na pewno wchodzi Rashford.
Nie wiemy, kto podjął pierwsze decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi.
No i wielkie ryzyko Hiszpanów, Unai Simon w polu karnym, wrzuca piłkę w pole karne, wybija Buka, Bukayo Saka, Ferran Torres, Oyarzabal, tutaj Torres, jeszcze Hiszpania walczy, nie poddaje się.
Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. I Ferran Torres.
Joselu, czy będzie niczym na, y, przeciwko Bayernowi?
Piłkę zgarnia Ferran Torres.
Ferran Torres broni Jordan Pickford.
Pięknie ratuje teraz bez dużo faulu.
Ostatnia sytuacja, wbiega w pole karne Unai Simon. Jeżeli teraz Hiszpania nie strzeli bramki, no to wydaje się, że Anglia y, zostanie y, mistrzem Europy. Wreszcie Gareth Southgate dopnie swego, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze ma rożnego Oyarzabal, wrzuca w pole karne, Johnson wybija i czy to koniec?
Centra w pole karne. Dobrze wybija.
Tak jest!
Zmarnowany rzut rożny.
Anglia w symulacji E A F C dwadzieścia cztery zostaje mistrzem Europy, mistrzowska feta kibiców synów Albionu.
Szanowni Państwo, to koniec Euro dwadzieścia cztery. Anglia zrobiła to. Ma złoty medal.
Anglia po bramce w sześćdziesiątej piątej minucie Harry'ego Maguire'a zostaje mistrzem Europy.
To przecież twórcy piłkowej, jedna z piłkarskich potęg, a jednak tak rzadko udaje im się.
Finał już o dwudziestej pierwszej.
Proszę zobaczyć na tę radość.
Olimpia Stadion już czeka.
Należało im się.
Anglicy świętują. Ciekawe.
Czy to początek dłuższych rządów ich zespołu na starym kontynencie?
I jeszcze zobaczmy sobie tutaj uhonorowanie mistrzów Europy. Nowych mistrzów Europy odbierają to trofeum, trofeum Italii.
Wielka i dumna Anglia długo czekała na to, żeby wreszcie postawić ten stempel na swoim kontynencie w Europie.
I na cztery lata do mistrzostw w Wielkiej Brytanii Anglicy zostają mistrzami.
Cieszyła się tylko z jednego mistrzostwa świata, ale było to bardzo dawno temu, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku.
Jak to można powiedzieć, Anglicy wrócą do domu. Za cztery lata futbol wróci do domu, ale wróci w dobrych nastrojach, bo trofeum powinien podnieść Harry Kane, ale podnosi Ollie Watkins, nie szkodzi.
A teraz, proszę Państwa, pocieszmy się razem z nimi i razem z kibicami. Oto ta chwila! Anglia mistrzem Europy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Anglicy mistrzami Europy, Anglicy zostają mistrzami Europy i tutaj wielka feta kibiców.
W takich chwilach trzeba po prostu gratulować sukcesu zespołowi, ale pamiętajmy o sztabie szkoleniowym. Oni wszyscy razem tworzą zwycięską drużynę.
No i English wygrywa wielki pojedynek tutaj.
Widzimy teraz piękny obrazek.
Idą już kibicom pochwalić się tym trofeum.
Zespół cieszy się z kibicami, którzy dotarli tutaj na finał Euro dwadzieścia cztery.
A ja bardzo dziękuję Wam za udział w dzisiejszym filmie.
Z pewnością.
Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górze, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. I widzimy się już w środę w kolejnym odcinku.
Zawdzięcza dopingowi i wsparciu.
Cześć!